W dzisiejszym odcinku będziemy robić korektę lakieru. Jadę do mojego znajomego Patryka, który ma własne studio detailingowe. No i będziemy robić tak zwanego one stepa. W zasadzie to będzie moja druga styczność z tego typu, nie wiem, usługą, można to tak nazwać, pracą. Myślę, że efekt będzie na pewno zadowalający. To, jak wygląda lakier, no to pokazywałem już w jakimś tam ostatnim odcinku. Tutaj możecie sobie zobaczyć przebitki, jakie nagrałem wczoraj. No wygląda to niezbyt. Także będziemy jeszcze robić zaprawki i no zobaczymy, jaki będzie tego efekt końcowy. Ja jestem pozytywnej myśli. No musi być dobrze. Na pewno będzie lepiej niż jest teraz, więc już samo to wywołuje uśmiech na mojej twarzy, co myślę, że słyszycie po głosie. Jest piękna pogoda. Wiem, że cały dzień przed nami, przede mną w sumie, bo będziemy robić to razem. Za co Patrykowi naprawdę niezmiernie dziękuję. Dzięki Ci, Patryk, że mi udostępniłeś miejsce, halę, no i wiadomo, jakieś tam swoje wskazówki. No chyba, że mi nie udostępniłeś, no to <laughs> nie, no myślę, że takiej rzeczy nie będzie. No, także jedziemy. Ja w ogóle polecam kolegę, chociaż nie wiem, czy on będzie sobie tam życzył, żeby jakieś tam swoje dane podawać, ale myślę, że Patryk Lubin to już każdy będzie wiedział, ten kto oczywiście tutaj mieszka. No, także tak to wygląda, tak wyglądał ten lakier. A jak będzie wyglądał później, no to się okaże na kolejnych jakichś tam przebitkach. Także do zobaczenia już na hali. A jeszcze może zanim na hali, trochę się już zagrzał, to trzeba mu... O, ten dźwięk to jest po prostu uzależniający, coś pięknego.
Aha, znaczek to co? Na słowo honoru się trzyma?
Co?
Znaczek się trzyma na słowo honoru?
No co ty?
Nie przyklejony nic?
O kurwa, no widocznie nie. Ale dziwne, bo jak tym, na... Nie no, był, widzisz, przyklejony na tym. Chuj, przykleję go. Jakiś...
To może nie wsadzę już go, bo zaraz znowu wypierdzieli.
No.
No bez dotyku masz trochę inne ciśnienie.
Myślę, że tak. No i teraz dopiero będzie widać wszystkie rysy. Dobra, samochód mamy już umyty. I tak to wygląda. Jest w lampach inspekcyjnych. A jest po prostu no, zupełnie inny, w cudzysłowie, efekt niż mieliśmy okazję to oglądać w świetle dziennym. Widać o wiele więcej jakichś niedoskonałości lakieru, zarysowań. Część z tego, wiadomo, uda się usunąć. Zobaczymy, w jakim stopniu. No ale generalnie jestem pozytywnej myśli. Zobaczymy, jak będzie wyglądał efekt końcowy.
Jest trochę jakiś tam skaz lakierniczy, tutaj jakieś niedotarcia przez lakiernika tej przedniej części nadwozia, ale to wiadomo, jak w każdym aucie po naprawie. Najgorsze dla mnie są właśnie te uszkodzenia, takie ubytki lakieru, które możemy zobaczyć tutaj. To później jeszcze będę próbował jakoś zaprawić. Zobaczymy, w jakim stopniu raz właśnie uda się to spolerować, a dwa później jakoś zamaskować, zatuszować.
Jak w jakim stopniu? Dawaj hajs, to zrobimy na igłę.
<laughs> Nie stać mnie. <laughs>
No, w jakim stopniu?
To jest właśnie Patryk, specjalista.
Nie ma Patryka. Specjalista. Brygadzista w Biedronce. Po godzinach robi.
Brygadzista z Biedronki najpierw polerował wózki widłowe, a teraz zajmuje się... No, zaczął od Corsy, ale powoli pniemy się przez Jaguary w stronę Ferrari, w stronę Lamborghini i takich innych samochodów.
Tak, bo Corsa nie wyszła. Bo Corsa nie wyszła.
Tutaj z tyłu nie patrzę, to jeszcze kabel wisi. Ja to będę publikował, wiesz o tym. <laughs> Ale spoko, ma być śmiesznie.
Ale byle bez mojej mordy.
Nie, nie, spoko, mordy nie ma, twojej, mojej. Tu są tylko samochody. No, także tak to wygląda. Dobra, wszystkie klampki pozdejmowane. Zawiesiliśmy to w ten sposób, żeby nie wyciągać tego wszystkiego i nie wkładać. No i robimy pierwszą próbę.
Godzina 23:55. No masakra jakaś. A zaczęliśmy o godzinie 11. Robiliśmy tego one stepa. No wiele godzin. Wiele godzin, wiadomo, z jakimiś tam krótkimi przerwami na jakąś pizzę, obiad. W sumie to obiad, kolacja. A no i jakieś odsapnięcie, wiadomo, krótkie, krótkie pogaduchy. No powiem wam, że efekt jest no jak dla mnie rewelacyjny, naprawdę wygląda to bardzo ładnie. Nie mogę się doczekać, jak to będzie wyglądało jutro w świetle dziennym. Samochód generalnie, jeszcze tam zostały doły do skończenia, w sensie progi. I nie wiem, czy nie liznę jeszcze raz maskę. W ogóle Patryk bardzo dużo mnie nauczył. To nie było moje pierwsze doświadczenie z padem, z maszyną polerską. Natomiast mimo wszystko przyniosło mi to jakąś wiedzę, tak? Nowe doświadczenia i tak dalej. Ja bardzo lubię coś takiego, także jestem Patrykowi naprawdę bardzo wdzięczny, że zechciał mi poświęcić swój czas. No ja mu tak naprawdę tylko pomagałem, tak? On wykonał tą główną część roboty. Ja jechałem jakimś tam małą maszyną i wykonywałem jakieś tam drobne, drobne elementy. No i jeszcze Patryk mi tutaj zaproponował jedną pewną rzecz, ale tego wam na razie mówić nie będę, to będzie jakaś taka mała niespodzianka, myślę, że niespodzianka to już jest bardzo duża dla mnie i bardzo spodobał mi się ten pomysł, ale o tym powiemy sobie później. A teraz jedziemy z Lubina do Legnicy, no bo nie chcę zostawiać auta na noc pod blokiem, więc po prostu zostawię je sobie w Legnicy <clears throat> u rodziców w garażu.
No i poczekamy na jakiś dzień, kiedy będę miał więcej po prostu czasu, żeby właśnie ogarnąć to wszystko naraz, czyli dokończyć te prace, które zaczęliśmy dzisiaj, dokończyć te progi. <coughs> Dokończyć te progi, no i zacząć aplikować powłokę, wiadomo, pod okiem Patryka. No i tyle, co wam więcej będę mówić. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dzięki. Na razie, cześć. Jakby kogoś interesowało zużycie paliwa, dzisiaj tankowałem do pełna. I teraz tego, to jest chyba 18 km, to jest od tankowania. Mamy 20 litrów, ale to było wiadomo dużo stania na postoju i tak dalej, i tak dalej. W sumie miasto tak naprawdę samo 100%. Spokojna jazda, bez szaleństw. Natomiast mówię, dużo stania. Można spokojnie w 15 litrach się zamknąć, ale to musi być ciągła jazda po mieście i spokojna. Depcząc, no to właśnie 20-25 litrów. Chociaż szczerze jeszcze nie przejechałem 100%, nie robiłem jakiejś takiej próby, że jazda po mieście właśnie depcząc. Na pewno zrobię to na mój kanał, do mojego testu. Natomiast za chwilę Wam pokażę zużycie paliwa, jak wygląda. To jest to często poruszana kwestia. Dużo osób do mnie pisze, może nie w komentarzach, ale jednak na wiadomości prywatnej, że no podoba im się ten samochód, tak? I czy ten silnik 5-litrowy jest lepszy niż 4.2 i tak dalej. Ale to może zostawmy sobie na jakiś inny odcinek. Natomiast jeszcze pokażę Wam 80 km ostatnich i zobaczcie, zużycie 15,5 i to właśnie jest trasa z miastem. No chyba tak pół na pół można powiedzieć, bo to była traska z Legnicy do Lubina, czyli macie 30 km. No i kręcenie się po mieście, no 15,5 litra, tak? Oczywiście spokojna jazda, żeby nie było.